No, czochranie murloków. Jak ładuję, nie? Jakieś napisy wali.
<coughs> Jakoś to będzie.
Za zgładziciela, ta. Ja się proszę.
Szaman. Jesus Christ.
Akcept. Ty zaczynasz grę, o, będzie ciekawie.
Prosisz się o
Jak ci się nie podobają jakieś karty, możesz se je wymienić.
O Jesus, ale dostałem kartę.
To zaczynaj, mistrzu.
Zaczynam.
Gotowe.
Boże, ale to przegram. Tak to zlamię. Pierwsza gra i będzie taki hardzior. No pewnie już z tym dzikiem tu leci.
<laughs>
Za świnia.
Mam nadzieję, że ty jeszcze nie nagrywasz.
Spokojnie.
Musisz się ten wczuć, nie? Wow.
Gotowe.
Bestia mi wyskoczyłeś.
No nie mam nic innego, kurna. Znaczy mam, ale tego nie chcę zużyć na razie. Jak nie jedzie twardo, co za gnój. <clears throat>
<laughs> Patrz, czym ja na razie wyskakuję, stary. Ja tylko z dzikami dwoma.
No i wystarczy.
Tylko ja teraz będę miał słabe karty, cholera.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Okej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co ty, serio? To temami będziesz mnie tu straszył?
Zobaczysz.
O, skoro należy.
Muszę zaatakować tego stronnika z prowokacją.
Jest prowokacja i to jest najlepsze. <laughs>
Nie mogłem odwrotnie zaatakować.
A no mogłeś.
Zajebałem trochę.
<laughs> Trochę, żeby to tylko trochę.
Cicho.
Ja nie mam kart, stary, ja mam kartę powyżej 4 many.
No i właśnie teraz będzie problem, bo już się 4 many zacznie.
Ja mówię powyżej.
A powyżej jeszcze lepiej.
O. O. Nie no, spoko, tylko to mi nic nie da ta karta. Dostanę w piździe wtedy, nie. Oh shit. Dobra, teraz dostanę trochę damage od ciebie.
Ale gierka jest dobra, kurna, siadasz wieczorem, piwko otwierasz i można jechać.
O. Zapykaj. Daj. Tylko czasami jest to też drażniące, nie? Jak przegrasz z kimś.
No.
O wow, zniszczyłeś mój totem.
O, skoro nalegasz?
2, 2. 5 many, ta?
Co by ten totem za długo nie stał. <clears throat>
Nie, to zostawię na następną okazję.
Ale ludzie mi tu spamią, kurwa.
Teraz rzucam tak.
No jasne, i co jeszcze?
Poczekaj, to jest jeszcze nic. No dawaj, dawaj. Może się okazać, że pierwszą walkę wygrasz ze mną.
Tak, jasne.
No tak. Wow.
Cicho.
Ała.
Dobra, nic, na razie to atakuję w ten sposób.
O, skoro nalegasz?
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo może być ciężko. Niby są tu dobre karty, no, <clears throat> ale nie wiem, jak to będzie później wyglądać.
Mówisz?
Więc zobaczymy, z czym ty wyskoczysz.
Zrobimy tak. Zaraz zobaczysz. Tak. I tak. I zrobimy tak.
Ha, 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 ha.
<laughs>
Bardzo śmieszne.
No. <laughs> Poczekaj teraz, co cię spotka. Na to czekałem. A! Co ty robisz?
Ha?
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
No i co się cieszysz?
O, skoro nalegasz?
To cię zaboli teraz.
No domyślam się, że będzie jakiś kurwa giga mega combo.
Nie, no spokojnie, aż tak źle nie będzie. Mam 7 many.
No daj spokój, kurwa, patrz jak ty mi już życie zbiłeś.
No ty wbiłeś mi tak samo.
Musiałeś? Musiałeś tak głupie Yeti przywołać?
<laughs> Tak, musiałem. <laughs> Co za...
<laughs>
Tym to ja się zajmę. Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
No, możesz wygrać, powiem ci.
No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko pytanie, czy ja to chcę...
Dostałem beznadziejne karty na start.
Nie mam nikogo z prowokacją, to mnie boli.
O, skoro nalega.
Dobra.
Mogłem nie atakować, mogłem poczekać z tym. Ale...
To cię zaboli. Patrz na to.
Rakietierka, Boże, jakie trudne nazwy. Po angielsku to lepiej brzmi, jak się to czyta. Co za gnój. Co za gnój.
Następna kolejka będzie jeszcze lepsza.
Weź wyjdź.
Co powiesz na to?
O kurde. Dobra, wiesz, że ginę.
Tym to ja się
W tym momencie ginę. A nie, nie, nie ginę. W następnej kolejce zginę.
Nie giniesz jeszcze. Jeszcze masz jedną szansę. <laughs>
Tak chcesz się bawić? To dobra.
Chyba że masz jakiegoś heala, to wtedy cię ratuje.
Gotów do jazdy.
<laughs> Trochę nieprzydatny masz ten totem.
Mówisz?
No. I tak przegrałeś.
Coś powiedziałeś? No dobra.
<laughs>
No shit.
Muszę zaatakować tego zwolennika.
Serio? Totem? O Boże. <laughs>
No właśnie.
Pyk.
No właśnie.
<laughs> Dobre jest, dobre.
Ale ci się udało. Ale ci się udało.
<laughs> Jedziemy jeszcze jedną.
To dobra, to co, lecimy w końcu czy nie?
No dobra, jedziemy, gramy normalnie.
Cholera jasna.
No, odblokowałem szamana. <laughs>
Dobra, trzeba cię czymś innym zjechać. To będzie fajne. <laughs> Tak, tak.
Jaina kontra Valera.
Zachowaj czujność.
Jaina! Brat mój!
Prosisz się o lanie.
Ja zaczynam. Nie, karty są dobre.
No. Jakie dobre karty mi tu poszły.
Przeciwnik zaczyna, więc dostajesz monetę. Użyj jej rozważnie.
Tylko daj mi coś na początek.
Dobrze.
Super.
Mhm.
Dostałem kartę na początek, masz.
Gotów do akcji!
<laughs>
<laughs> Może być.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
O, dwie many.
O, <laughs> dobrą kartę dostałem. Zapowiada się ciekawie. Z tego można zrobić, kurde, nawet fajną serię, tylko to trzeba komentować na bieżąco i trzeba znać, kurna, co się z czym tutaj wiąże, jakie są kombosy i tak dalej.
O.
<clears throat> O, już atakuję, już atakuję, już.
Poczekaj teraz.
Mam jedną wspaniałą kartę. Ale to się przyda na późniejszy etap.
O, skoro należy.
Muszę zaatakować tego stronnika
Nie możesz. <laughs>
Widzę.
Oj, no co ty nie zaatakowałeś?
Nie, nie będę tracił karty.
Tak? A, zdychaj.
Strzał? Jeden.
Puk. I zrobię tak, patrz na to.
Łuczniczkę musiał mieć, kuźwa.
Cyk. No to co?
Co za gnój.
Dup.
<laughs> Co za gnój.
Dup. Gotowe. <laughs> No <laughs> co za dziad.
I tak. I tak.
Masz za dużo tych kart, stary, gdzie jest mało many.
<laughs> To jest to mag. Z magiem jest ciężko wygrać. Aczkolwiek tą postacią, którą ty masz, jeżeli masz dobrze dobrany ten dobry deck, to kurna też ładnie można kosić.
Tylko ja i pan Gustaw.
Wiesz co, ja na tej postaci, której miałem poziom dopiero trzeci?
Bo ty sobie jeszcze tu nie ustawiałeś decku, no nie?
Ja Nie, ja na magu mam poziom szósty.
No.
Uff. Spoko. Innych kart nie masz?
<laughs>
Się cieszy.
Takie mi siadły akurat.
Się cieszy.
<laughs> Druga gra, panie, to jest, wiesz, szczęście początkującego.
Podaj mi klucz łukowy.
O.
Ale widziałem te gry na arenie. Boże, jaka tam jest rzeź. Kurna, tam ludzie, którzy mają po 10 hapców, potrafią cię tak zjechać, kurna, już w połowie gry.
No.
O, to jest po prostu aż piękne.
No oni mają lepsze karty, nie?
No, oni mają strasznie duży wybór. Trochę kicha. Muszę to...
Gotowe.
Jaka ładna. Okej. <clears throat> Mi się podoba. Dobrze jest.
Gotów do strzału!
Dobra, wyjmij następne karty na stół.
O mój Boże, to się aż prosi.
No to dawaj.
Nie. Ja poczekam.
To Stingo! Gotowe.
<laughs> Zobaczymy, no kurna, masz trochę przewagi już. Boję się tego, że zaraz dostanę wpierdziel.
Mam wielgachna
Aha. Mówiłem, mówiłem.
Lol, co za gnój. <laughs> Jak mi cofnął chamską kartę. To jest niesprawiedliwe.
<laughs>
Ech. Lol, seriously?
Ha, brawo!
Myślałem, że cofnąłem kartę do deku, ale okej, spoko. Mhm.
O, brawo. <laughs> No to teraz jeszcze nie ma.
No, teraz już przegrałem.
Gotowe.
Myślałem, że cofnąłem do deku, a to jednak nie zaatakował. Co za fail.
<laughs>
<laughs> What the fuck? Nie wiedziałem, że tak można.
Oj, jak przykro. Jeszcze lepiej.
O.
No to teraz to cię w ogóle dojadę.
No, to 4 punkty, kurna, to już mogę zaatakować po prostu. Weź środkową przypierz i masz spokój. Ja nie wiem, po co wyciągać karty jeszcze. No.
O, 1-1. <clears throat>
No. Decydująca walka.
Jeszcze poziom, a odblokujesz
A potem co?
Już mam trzeci level.
kolejną kartę.
<laughs> Co?
Mhm.
Jaina kontra Uther.
Co?
Będę walczyć z honorem.
Paladyn.
Prosisz się o lanie.
Dobra. Dobra. O kurde.
Uuu.
Joko kurto. Ożeż cię w mordę mać.
O, szlak. <clears throat> No, będzie ciężko. Ja zaczynam, tak?
Nie mogę tego zrobić.
Joko karta.
Nie mogę tego zrobić.
Ho, ho, ho. Tylko dopiero na 7 many, nie? Stary.
Witaj.
Hej, witaj. No i oczywiście znowu z tym dzikiem. Kurna, musi zacząć. No ja jebie.
Zaraz zobaczysz coś ciekawszego.
Serio? Ja nie mam z czym wyjść. Dobra, to...
Gotowe.
Rzeczny bazyliszek. Rzeczny wąż.
Rzeczny wąż.
Czekaj, to jest ciekawe.
Krokoliszek. Jaki bazyliszek?
Uch.
No, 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 co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze?
Czekam na rozkaz.
Co jeszcze? Ja jebie. Ja jebie. <laughs> Będzie ludzi wkurwił.
<laughs> Co powiedziałeś?
Gotowe.
Ech. Wsparcie. Już kolejnego będzie przyzywał.
Czekam na rozkaz.
Ja jebie. To ładnie można naboostować, jak się tylko ma dobre boosty.
A to jest co turę, nie? Więc...
No.
Teraz mana dopiero. No!
No co? Ty przedtem się śpieszyłeś, to ja też się muszę teraz pośpieszyć.
Co za...
<laughs> Gdzie 2-1 będzie wygrana. <laughs>
Za króla!
Nie chciałeś tego.
Oj, tam nie chciałem. Zaraz ci go tu zniszczę. Bez sensu. A, chyba że tak.
Ale w następnej kolejce, stary, zginiesz.
Okej.
Albo nie, zostawię to na później. Jak tylko dotrwam.
Nawet się nie zorientują.
O, będzie jazda. No, <clears throat> dobra, o ile dotrwam.
<laughs> No i przegrywasz ze świeżakiem, z takim nowym.
Podaj mi klucz łukowy.
O już, już, kurna, gromka musiał wyciągnąć. <clears throat> Muszę ludzi popytać, w jaką wersję grają, czy polską, czy angielską. Bo angielska nie jest zła, tylko że no ludzie po prostu nie ogarniali tego.
Ja tam Polska. Ale Polska jest śmieszniejsza. No.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
O Boże, <laughs> tak bardzo przegrasz zaraz.
Nie, znowu to.
To ja się zajmę.
<laughs>
So shit.
O Jesus. No mogłem to wziąć jeszcze. Ja tak bardzo byś przegrał. Masz 3 punkty życia. Chłopie, nie wygrasz tego, choćbyś chciał. Oj. O, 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 o. Leci na siłę. Feel the power. <laughs>
Kurwa mać.
Nara. Nawet nie musiałem jedynek wyciągać.
Dobra, chodź to nagramy.
<laughs> Właśnie nagrałem sobie 3 pojedynki.
Co?
<laughs> Dzięki za nagranie.
Ej nie. Ale żeś jest.
<laughs> Czwarty level.
Znowu za wstrętna.
Dobrze jest. Pożegnaj się ładnie z ludźmi.
Chędosz się pało.
<laughs>
Nienawidzę cię.